Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Drakensang Online na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali na naszej Panterze Mroku i będziemy dalej przechodzić fabułę Drakensanga. Mamy 7. poziom, jesteśmy w Grimfordzie. W ostatnim odcinku przeszliśmy sobie samouczek. Nie mamy niestety żadnego wierzchowca póki co. I mam nadzieję, że odebraliście dobrze ostatni odcinek, ponieważ przez to, że miałem mało czasu, jeszcze go nie zmontowałem, także mam nadzieję, że po prostu był dobry. I teraz nagram ten odcinek i wrzucę dopiero pierwszy, drugi i tak dalej, nie? My mamy nowe misje, tutaj wiejski urzędnik Hubert. Jestem szczęśliwy, że się pojawiliście. Umarli znowu powstają na łąkach Sfirsfield, atakują wszystko co żywe, wieśniacy schronili się u nas i mieszkają na ulicach. Co mam teraz zrobić? Umarli powstają z grobów. Udało się nam kilku z nich zabić i ułożyć w stos, ale zanim byliśmy w stanie ich podpalić, znowu nas zaatakowali. Jeżeli możesz, to pomóż nam spalić te stosy. Nie ma sprawy. Mamy też misję od innych tutaj ziomeczków. What the shit, już nas atakują. 30, dobra, zajebiście damage wchodzi. 66 damage'a mamy podstawowego, nie jest źle. Walimy ich wszystkich na dziurę. Z ręki, pięknie. Parowy mechanikus naprawdę fajnie się nim gra. 100 trupów spalony, 1 na 5, 5 takich stosów musimy tutaj zrobić. I misja poboczna jedna zrobiona, skórzana torba miny. Kolejny 100 trupów, zajebiście, z którego wyszedł jakiś płonący wojownik. 15 na 25 już jest nieumarłych stworów zabitych, bardzo fajnie. Idą już do nas kolejne hordy. No i pamiętacie, w ostatnim odcinku braliśmy jeszcze na koniec wszystkie questy poboczne. I ten główny mieliśmy do zrobienia, główny sobie już wzięliśmy, no i te poboczne jeszcze musimy zrobić, musimy zapukać do drzwi od jakiejś babuszki i musimy znaleźć syna kogoś. Dobra, utracony syn, a spalony stos trupów, kolejny 3 na 5, kolejne tutaj są te, kolejne, jak to się mówi, kolejne potworki, kolejne stosy trupów. Pyk, jest chyba ostatni brany, zajebiście. Wejdziemy tylko jeszcze po te tutaj dwa kłeściki na dole. Tam chyba będzie ten syn i ta babuszka. Ona mówiła, że mieszka niedaleko źródlanego dworu, tak? Dobra, no to wiemy, że tam na pewno będzie tamta miejsce, a zagroda Jurka to jest to, gdzie ma syna. Znaczy, gdzie zgubił syna. Maginy w sumie zgubić dziecko trochę, ale no zdarza się, jak napadają umarli. Ósmy poziom, skillami się na razie nie zajmujemy, wytłumaczę to w którymś odcinku bardziej. Na razie po prostu lecimy z tą fabułką. I czy syn znaleziony? Znaleziony. W beczce. Zajebiście, nie? No świetnie, chować syna w beczce. Nie mam do tego nic. Czy on beknął tutaj?
Dobra, spoko, nie ma sprawy. Nie mam nic do bekania. Lecimy, lecimy. Znowu beknął. <laughs> No spoko, trzeba się przyzwyczaić. Tu chyba ktoś bije potworki. Nikt nie odpowiada na pukanie. Dom sprawia wrażenie opuszczonego. Kocioł zbadany. Dobra, wszystko chyba zrobione, co mieliśmy. Wszystkie misje z pytajnikami. Hubert chce, żebyśmy się tylko zameldowali. Jako że ja wiem co nieco o tej gierce, no to po prostu nacisnę P i przeteleportuję się do miasta. To jest taki powrót. Nie wiem, czy jest to jakoś bardziej opisane. Możecie się teleportować do najbliższego miasta, w którym byliście. Tak wiecie, kupiacie się i po prostu lecicie. Nie wiem, czy jest to opisane. Teleportacja do miasta po prostu, nie? I jesteśmy w Greenfordzie. Dalej jest Wonky Sfirtfield, tutaj są, także nic się nie dzieje. Idziemy oddać Jurasa. Dobra, zajebiście, ucieszył się z syna. Nie wiem, kto chowa syna w beczce. Ale tą runkę bym przyjął. Piąty dzień, trzeba ją zrobić. I 250 mrocznych, stary, mordo. Lecimy z to. Skrzyneczka jest, skrzyneczkę sobie zaraz otworzymy, oddajmy tylko kościora. Idźmy do Huberta, czy nasza kariera idzie do przodu. I zobaczmy jeszcze sobie tylko tą strzelbę. Więcej ataków na sekundę, ale mniej szkód i to o 4 praktycznie, to w sumie się nie opłaca, nie? I Helmson, a dobra, powinien być lepszy raczej. Dobra, idziemy po koleżaneczkę. Nie ma jej tam, znaleźliście fioletowy kocioł, dziwne, ona już zawsze chętnie gotowała rozmaite dziwne rzeczy, ale coś takiego. W takim razie może udała się do Kingshill, ma tam siostrę. Dziękuję, jest dobry z was chłopiec, nie ma sprawy. Spoko, spoko. O, dobra, dałam jakąś esencję, proszę weź sobie ją i walcz z potworkami. Jesteśmy dwa truny, jedne przywracają nam 20% życia, dajmy je sobie pod H, na H będziemy ją mogli używać i tutaj 20% pary, dajmy go sobie na D. Zaraz tworzymy skrzyneczkę. Dostaliśmy esencję, nie wiem, czy ona się już mi się założyła, czy jest w ekwipunku. Nie założyła się. Plus 50%, no to jeżeli będziemy mieli jakiegoś mocniejszego potworka, to po prostu go sobie założymy sobie tą esencję. Spaliliście wszystkie trupy, dziękuję panie. Mam nadzieję, że teraz jesteśmy bezpieczni. Gdyby jeszcze mogła przybyć teraz ojciec z Kingshill. Czy to miasto w ogóle nadal istnieje? Co mam zrobić? Porozmawiam z mistrzem Withrandirem. I znowu się wracamy. No, co mogę powiedzieć, co mogę poradzić? Tak wygląda ta giera, no. <laughs> Zaraz cześcika otwieramy. Kurde, już nie mogę się doczekać, co to będzie za itemek. To będzie na pewno piękny itemek, a mój movement speed jest tak wolny, że wow, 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 wow. Mam nadzieję, że szybko konia dostaniemy. Tutaj również powstają umarli, jest źle. Miałem nadzieję, że portale otworzyły się tylko w twierdzy, ale możliwe, że tragedia objęła też większość Duri. O nie! Nic, nie da się już tu zdziałać, Pantera Mroku. Pozostanę tu z wróżką Grimmaga i zobaczę, czy można będzie jeszcze odbudować twierdzę. Udaj się w drogę do Kingshill, powiedz o atakach. Proszę w drodze do stolicy pomóż komu tylko się da, nie ma sprawy. Porozmawiaj z żołnierzem Beatą przed bramami Kingshill i poproś ją o pomoc. Nie wiem, gdzie jest Kingshill teraz. Możemy sobie tu odpalić, tak myślałem, Monkey's Field. Mamy tam dwie bramki do otwarcia, dwa nowe tereny. I trzeba tą skrzynkę w końcu otworzyć.
U góry możecie przyjrzeć, jest mała krypta i Kingshill. Tam u góry też jest stary cmentarz i to tyle. Na tej górnej części tych łąk. Otwieramy cześcika i dostaliśmy rękawice, które są... Wow, ataki na sekundę 0.00. Świetne, po prostu świetne. Są gorsze, bo nie dodają nam nic do ataku, do kryta, więc nie będę nawet ich brał. A ja wolę mieć większy damage, a mniejsze HP, bo po prostu, wiecie, szybciej zabiję te potworki. Więc wolę je szybciej zabijać, ale jakby mieć mniej życia i być bardziej podatnym na ich damage. Dobra, musimy się tam dostać, gdzie jest pytajnik, czyli trochę nas zejdzie. Tam są jacyś ziomeczkowie, ja tutaj będę bił te potworki po drodze, żeby po prostu expa dostawać, tak? I myślę, że po prostu zrobimy szybkiego speedruna, timelapsa, żeby było trochę łatwiej. Ewentualnie możemy tu kogoś zaprosić do grupki. Chuja z drd. Los, bo ja wszystkich zaprośmy, bo to ziomale, a razem to więcej expa zawsze wpadnie, może ktoś wejdzie. No i co, lecimy do pytajnika na szybkim timelapsie, w razie czego będę bił potwory po drodze, bo to zawsze darmowy exp, a mamy już 8. level i ktoś odmówił wstąpienia do grupy. Także lecimy do góry. Dobra, jesteśmy już pod bramami Kingshill, żołnierz Beata. Przychodzicie panie z Grimfordu, czy wieśniakom udało się uciec? Co sądzicie, Kingshill ma przysłać pomoc? Większość mężczyzn i kobiet zginęła. Obawiam się, że Grimford będzie musiał się utrzymać jeszcze trochę bez wsparcia. Mamy 9. level. Ukazała się jakaś zamaskowana postać, która uniosła umarłych w górę. Wielu z nas zginęło w pierwszej walce, w tym Jeremiasz, dowódca. Większość nieumarłych zbiera się wokół cmentarza lub stamtąd nadchodzi i mamy zabić 20 nieumarłych. Gdy nadeszli nieumarli na starym cmentarzu, zgasły światełka Agathona. Nie ma problemu, zrobimy to, odpalimy te światełka ponownie, żeby świeciły tam ładnie. I mamy jakiś zajebisty strzał. Plus 200, nie, zadaje 250%. Tutaj sobie wszystko dajmy może w to, nie ma problemu. No i co, lecimy, lecimy, lecimy. Właśnie Kingshill sobie nie odkryłem. To może być przy połowę. Zmartwychwstały trup, to już 8. level. Odpalone światełko, nic się nie stało. Tutaj, żebyśmy w razie czego mieli, to sobie odpalę tych nieumarłych. Bo 20 mogą się nie zrespić fajnie, tym bardziej, że to puszcza. Drugie na trzecie światełko zapalone. Ja bym poszedł po tych tutaj i ich zaświecił. I nie wiem, czemu nikt nie przyjmuje tutaj zaproszenia, skoro to darmowe jak zawsze wpadnie. Okej, dobra, nie ma problemu. Ten specjalny strzał chcę zobaczyć. Nie wiem, ile gemka zadałem. 71. To nie jest jakiś taki wybitny, aż bym powiedział. Jest taki neutralny, po prostu jest, nie? Dobra, światełko od Agathona. Tu mam też tą małą kryptę, a na razie tu nie idziemy, bo nie mamy do tego questa. A do każdej mapki na mapie, do każdej jakby Do każdej, nie wiem jak to powiedzieć, do każdej mapki właśnie, ale z całej mapy jakby Drakensanga, z Duri całej, Dracani właściwie, Drakani. Z każdej właśnie mapki mamy misję, więc nie ma co tam wchodzić bez misji, bo wiadomo, poekspimy, ale no co nam z tego, nie? Nie mam tutaj na tym koncie niestety żadnych kodzików takich, żebyśmy od razu mieli premium, a też kupować nie chcę. Światełko zapalonych siła tego ognia przepędzi nieumarłych, nie ma sprawy. A też kupować nie chcę właśnie premium, no bo dam radę sobie po prostu bez niego, nie? Stwory na cmentarzu zostały pokonane bardzo dobrze, ale co to wszystko oznacza? Jesteście przecież członkiem sojuszu. Czy powracają stwory świata mroku? Wasi ludzie już od dawna przed tym ostrzegali, ale nikt wam nie wierzył. A zatem nieumarli przychodzą z tej małej krypty. W takim razie musimy ich tam zaatakować. Zobaczcie, czy uda się wam znaleźć i usunąć źródło tego wszystkiego. Nie ma problemu. Nie będziemy wchodzić do Kingshill jeszcze. <laughs> Wejdziemy po tej misji, chyba że będziemy się gdzieś musieli jeszcze cofnąć do Grimfordu. I tak jak mówię, no nie będę kupował tego tutaj premium, bo no nie oddaję, nie? A to nie jest pierwsza, to nie jest całkiem nowe konto. Widzieliście to na początku odcinka, że tam były 4 postacie zrobione, więc no nie mam takiego darmowego jakiegoś kodziku, albo nie mam, wiecie, deluxa, a takiego, nie? Co zrobię, nie? <laughs> Lecimy po prostu z misjami, expimy, mam nadzieję, że dzisiaj 10 co najmniej level się wbije. Taka widzę mapka A do B, bo ostatnio trochę zawaliłem w odcinku i powiedziałem, że jedna jest taka zaokrąglona, a druga jest A do B i było na odwrót, w sensie tamta jedna była A O B, bo to jest typ mapki A O B, czyli że idziecie do jednego punktu, do drugiego, nie? I to tyle, nie? A jest też taka zaokrąglona, czyli po prostu nie macie jednego stałego punktu i drugiego, tylko po prostu, wiecie, jest zaokrąglona. Montażysta wam może pokazać przykłady, o co mi chodzi. Dlatego przepraszam, że się pomyliłem, ale każdemu się zdarza, jesteśmy tylko ludźmi, także no, każdy chyba zrobi. What the shit? Wystąpił błąd? Nie wiem, czy wy to widzieliście, co się stało. Może nie, bo wiecie, na OBS-ie mam zaznaczonego Drakensanga, żeby się nagrywał. Ale wystąpił błąd jakiejś aplikacji i miałem takie, co się stanęło w ogóle właśnie. <laughs> Dziwne. 65 esencji zbioru, czyli tamtej esencji, którą dała nam tamta typiareczka. Liść, zajebiście, lecimy, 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 nie śpimy i... O kurde, mistrz nieumarły dowódca Jeremiasz. Jarek, nie denerwuj się. Pół go ze strzału tam, za 24. Pół go z drugiego strzału. O nie, łucznika zaatakowałem. Pół go z trzeciego strzału. I zginął Jarek. Jeremiasz nie miał szans najmniejszych. Dobra, mamy 10 level. Szybko dajemy sobie w tego strzała i porozmawiaj z Beatą. Dobra, to nie ma się co teleportować na P, bo cofniemy się do Grimfordu, a potem znowu całą mapkę Łąk będę musiał przechodzić, więc to nie ma najmniejszego sensu. Także zrobimy szybkiego timelapsa i takie turbo szybkiego i się przeniesiemy jakby pod bramę Kingshill do Beaty.
Let's go. Dobra, mordeczki, jesteśmy już pod bramami przy Beacie. Tutaj ktoś na koniu sobie siedzi, ale ładny koniks. O, i mamy questy dzienne, także możemy je tutaj sobie zaznaczyć i może się nam uda je zrobić. Co przywódcą nieumarłych był nasz dowódca Jeremiasz, zamaskowany musiał w takim razie ożywić go po jego śmierci. Dziękuję, że pomogłeś jego duszy udać się na spoczynek. Nie ma problemu. Kingshill, jestem bardzo wdzięczna za pomoc, zresztą poradzę już sobie sama. Udajcie się do Kingshill, powiedzcie, że potrzebujemy wsparcia w Grimford. Ernest Remin to mądry człowiek, będzie wiedział, co robić i dostaniemy w końcu konia i będziemy się mogli szybko poruszać. Zajebiście. 400 euro wartości. Yo, 400 zł właściwie. Osiągnięcie uzyskane. Miasto Królów. Jesteśmy w Kingshill. Jak widzicie, tutaj były łąki z Firthfield, a my już jesteśmy tutaj w Kingshill za bramami. Wchodzimy przez bramę. Miasto Królów. Zobaczcie tylko, ile tu już jest graczy. Miasto Królów, no co można tu więcej o nim mówić, to jest Ernest. Witaj, młody członku sojuszu, twierdza w pobliżu Grimfordu spłonęła i Withrandir cię przysyła. Kosmar. W całym kraju ludzie donoszą o potworach, ale także i tutaj wokół Kingshill dzieją się dziwne rzeczy. Dostajemy konia czy nie? Dostaliśmy chyba. Ludzie nie wierzą w nasz sojusz, być może nie zdają sobie sprawy, że zawsze byliśmy gotowi stawić czoła wszelkim niebezpieczeństwom. Kanclerz Rychet Alewin musi usłyszeć o tej grozie z ust naocznego świadka, by pojąć to, co faktycznie się tutaj działo. Tymczasem organizuje wsparcie dla Grimfordu. Także do Grimfordu już raczej wracać nie będziemy. Mamy w razie czego ten tutaj, jak to się mówi, ten kamień podróżny. My możemy wsiąść na swojego konika, możemy go dać na O, jest na O, możemy go wrzucić do sakwy. Szybko wyjaśnię pokrótce, co to jest sakwa. Widzicie, jak tutaj mogę sobie wchodzić i schodzić z konia z ekwipunku, albo wchodzić na niego na O, czyli teraz patrzcie, tu mam myszkę, wchodzę, klikam tylko O, nie, i schodzę tak samo, nie? I on mi zajmuje slota, zobaczcie, że teraz mamy tu raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, mamy 21 slotów, można to powiększać, no ale to nie jest na razie potrzebne. I żeby mieć tego slota jednego więcej, możemy sobie po prostu zrobić tu, wejść w sakwę i dodać tego wierzchowca do sakwy. Dzięki czemu on zniknął z mojego inwentarza, a ja mam go w sakwie. Daję sobie go gwiazdkę i teraz zobaczcie, naciskam tylko W, galopem przez wracanie. Naciskam tylko W i mam tego konia tutaj w razie zawsze czego i zawsze mam go ustawionego na O. Jeżeli będę miał na przykład wierzchowca typu biały tygrys i go sobie też tu ustawię, no to wiecie, będę go miał jego na O i będę sobie pomiędzy nimi mógł zmieniać. I właśnie po to jest, a jak widzicie, konie oddają, bo zobaczcie, jak szybko biegamy z koniem, a bez. Także naprawdę to oddaję. Tam musimy podejść do góry. Tutaj mamy dużo graczy, zobaczcie, jakie to miasto jest całe piękne, nie? Tutaj mamy kowala, czyli sprzedajemy nasze itemki, nie? Wszystko bardzo ładnie. Tutaj mamy kobolda. Tutaj mamy taką skrytkę naszą, gdzie on przechowuje nasze rzeczy. Czyli na przykład ja nie chcę używać tego, mogę to dać tu. Co? Nie gadaj, że tak się da! Jo, odkryłem coś! Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że tak się da, a zastanawiałem się właśnie, czy tak się da. Tak, zajebiście! O to mi chodziło, takie coś było potrzebne w tej grze, zajebiście. Teraz na razie mi się to nie przyda, ale ogólnie potem Ach, zrozumiecie, dlaczego to było dla mnie takie ważne. Także tutaj sobie zostawię esencję i te tutaj dwie rzeczy. A to jest właśnie kobold, tutaj możemy przechowywać. Kobold wygląda tak, tu jest kamień podróży i tutaj jest gdzieś ten Ernest. My lecimy koło dzikiego lasu. O, lecimy do tronu, to może nie na koniu. Do króla chyba lecimy. Kanclerz Red Ivan. Twierdza spłonęła, poślę do Grimfordu jak najwięcej żołnierzy. Czasy są ciężkie, nieumarli grasują na pastwiskach, do tego te szalone wiedźmy w Kingshill. Rosalinda wspominała o jakiejś trefnej wodzie, obawiam się, że to ich sprawka, więc dopytaj ją o szczegóły. Ja bym chciał wam tylko pokazać, że tutaj jest król w Kingshill, nie wiem, czy możemy wchodzić. Zapukałem do króla, siemaneczko królu. Nie wiem, po czerwonym dywanie, witam cię królu. Król Harold, to jest nasz król, tutaj król Drakanii, król właściwie Kingshill po prostu. Bo Drakania to jest cała, cała mapa, wszystko to, co poznajemy. Nie wiem, czy w Grimfordzie był król, Hubert był takim, jakbym to powiedzieć, podwładnym, tak mi się wydaje, takim wiecie, że on był tam szefem. <laughs> A więc tak, pójdziemy szybko na dół, żeby wam pokazać wszystko, co jak wygląda. Tutaj mamy Grizmka. Grizmek to jest taki zwierzęciarz i u niego możemy sobie kupić różne, przeróżne konie. Jeżeli tylko uzbieramy dużo złota, możemy sobie tu nawet goryla kupić. Jeżeli będziemy mieli 2100, możemy sobie nawet węża kupić, zieloną ropuchę. Wszystko, co się da, możemy sobie petka kupić i właśnie to będzie mój pierwszy cel, nie to żaden wierzchowiec, tylko właśnie moim pierwszym celem będzie pies Jindo, ponieważ daje on 10% do PD, czyli do expa i dzięki niemu będziemy zawsze szybciej expić. I będzie to na pewno ważny dla mnie, pet. Tutaj mam klatkę portalową. Z tego, co ja zrozumiałem, nie wiem, mówię tak, jak zrozumiałem, jest to coś takiego, co pozwala nam, jakby to powiedzieć, co pozwala nam odesłać zwierzęta, które mamy tutaj i na przykład jeżeli bym wylosował drugiego nakrapianego siwka, no to mogę go odesłać i dostanę za to zmienione wzrostniki, czyli tą walutę. Co to są zmienione wzrośniki? Jeżeli na przykład będziemy mieli pieska, który ma 10%, jeżeli chyba za 5 zmienionych wzrostników możemy mu dać 20% PD, nie? Możemy tak ulepszać nasze pety, konia się nie da ulepszyć. Waluty inne będę po prostu gdzieś tam w odcinkach tłumaczył bardziej. Na razie tylko wiemy, co to jest zmieniony wzrostnik, to są te i co to są mroczne monety. I złoto, srebro, miedzie, nie? Tu mamy dostarczycielkę dworu, czyli taką dla VIP-ów totalnych, dla szefów. Możemy tu kupić jakiś eliksir za 200 koła mrocznych, nie wiem, kto to kupi, i za golda. Tylko jednym warunkiem jest to, że musimy mieć premium, czyli jeżeli mamy po prostu premium, wylosujemy gdzieś, no to jak mamy dużo złota, no to możemy tu pokupować jakieś pety i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy Zahira. Szczerze? Aha, on ma jakieś emotki po prostu. I kostiumy. No spoko, za złoto warto, może być warto tutaj kupić takie rzeczy. Kiedyś, jak się jeszcze za starych lat grało w Drakensanga, u Zahira robiło się płaszcz i pamiętam tę misję na płaszcz, to było coś, nie? Naprawdę to było coś, tu jeszcze mam jednego kupca, że wiecie, musieliście nazbierać z lochów Drakanii rzeczy na te płaszcze i on wam go szył i wiecie, teraz to płaszcz losuje, wypada wam z normalnego mobka. Kiedyś płaszcz to był taki ekskluzyw, nie? To są monety społeczności, to jest druga waluta. Mam nadzieję, tak jest tutaj, moneta społeczności. Tego na razie nie będziemy mieli, bo to potrzeba przy oglądaniu Twitcha to się ogólnie da robić. To jest taki kowal, ten tutaj ziomeczek kupiec, coś tutaj o niego można zamroczne, nie opłaca się. Po prostu oglądacie streamy na Twitchu, no jak twórcy Drakensanga streamują, albo z kodów możecie to dostać, nie? I tam są jakieś rzeczy. Tutaj to jest alchemik i handlarz esencjami, u niego toniki możecie kupić, czyli takie rzeczy, które was uleczają, to chyba wam daje na 2 godziny, no 19 punktów życia, no ale wiecie, możecie takie procentowe chyba bonusy mieć, jeżeli dobrze pamiętam.
No, w każdym razie na razie się tym nie będziemy bawić. Tu mamy kamień podróżny, czyli możemy sobie zawsze wrócić już do Grimfordu i tutaj za darmo. Na łąkie Sfirfield to jest jedna sztuka złota i 14 srebra, czyli się nie opłaca, lepiej na koniu sobie to przejść. Tu jest stół warsztatowy i my mamy w codziennych wyzwaniach questa na niego, ale nie mogę jeszcze tego robić, więc może pójdźmy dalej z misjami. Myślę, że chyba wszystko wam tutaj ładnie wytłumaczyłem. Tam jak jeszcze będziemy szli do tej misji, no to powiem wam, o co chodzi z gnobem. O, my nawet możemy robić znów księżyca. To jest coś ciekawego. A nuż nawet zrobię, nie? Nie wiadomo. Obiecana pomoc. Jesteście jednym z tego osobliwego sojuszu, prawda? Jak się cieszę, że pomagacie. Ostatnimi czasy poczęły znikać wiadra w studni. Później wyciągaliśmy dziwnie przebarwioną wodę. Każdego, kto się wody napił, choroba, jaka napadała na umyśle i na ciele. Czy potrzebujemy czystej wody? Gdy poprosiłem uczonego mistrza Remina o radę, gdy poprosiłam właściwie, powiedział, że potrzebuję próbki przebarwionej wody ze studni. Jednakże podziemne źródła leżą w ponurych grotach hawasowych. Nie dam rady tam wejść, ale wy jesteście przecież wielkim bohaterem. Tutaj musimy znaleźć zawiniątko, czyli Synka Jędrusia, tak? Nie wiem, kim jest Karina, ale jak wrzuca swoje dziecko do kanałów, to jest przypałowa, do grot hagasowych. Dobra, mamy znaleźć jakąś koronę, nie ma sprawy. To jest ważny quest, bo to jest quest produkcyjny, dzięki temu właśnie na tych stole będziemy mogli coś wytwarzać i mamy zebrać jakieś tam kolekcyjne rzeczy, także ruszajmy do grot hagasowych w takim razie. O, czarownica. Tak, wszędzie groty hagasowe. Gnom, to jest ważna ogólnie rzecz i oddająca rzecz, ponieważ jest to po prostu z eventów lecą wam drakeny, widzicie, 1900, 800 i tak dalej. Jak zrobicie cały pasek, no to po prostu macie te drakeny. Jeżeli na przykład byśmy z tego eventu mieli tak na oko, to tutaj będzie no z 4 koła, może 3,5, no to na przykład taką runę byśmy jakąś mogli kupić na coś, albo chyba nie mam jeszcze runek, tak, runicznych złot nie mam, ale wiecie, no, możemy zawsze tu coś kupić, możemy sobie jakiegoś monta może nawet kupić, możemy sobie Julowa kupić, nie, jest jakiś dobry, klucze do amfory albo skórki, więc po prostu to jest misja, nie wiem, czy warto ją w sumie brać, bo to jest eventowa misja, której na razie i tak nie będziemy robić, ale możemy zrobić. Kiedyś eventy będziemy robić, teraz eventów nie będziemy robić, no bo skupiamy się na fabule. Jeżeli dobijamy jakiś 40-50 level, no to wtedy będziemy się skupiać na eventach. Idziemy na normalnie, nie na rozlewie krwi. I to są chyba nasze drugie lochy, poza samouczkowe, bo łąki z Firthfield były puszczą, czyli tam, gdzie jest dużo graczy i wiecie, możecie chodzić razem, a mała krypta, takich poza samouczkowych, była... O, trucicielka, o nie. A mała krypta były lochami takimi, gdzie po prostu nie ma graczy. Jesteście sami, jak widzicie, tutaj nie ma żadnych graczy. Jesteśmy sami, nikt nie chce dołączyć do naszej grupy, także musimy sami sobie tutaj poradzić. W grupie zawsze, jeżeli wy byście zaczynali grę w Drakensanga, jest ona za darmo, także nie ma problemu. To raczej chodźcie gdzieś tam sobie w grupach i... O, mamy ulepszone. 1 na 4 rzeczy z produkcji. Zawsze wiecie, próbujcie gdzieś sobie szukać grupy, tak żeby ją znaleźć i Żeby grać w grupie, ponieważ zawsze więcej expa wam wpada i szybciej to leci, nie? To jakieś tam czyszczenie mapek i tak dalej. My na razie robimy misję, ale wiecie, zawsze gdzieś tam można podejść. Tego nie zbieram, bo przed chwilą to zebrałem i mamy już dwie rzeczy na 4 z ekwipunku. Dobra, idziemy do tych pytajników najpierw, a potem zobaczymy, gdzie mamy iść, jeżeli chodzi o inne misje. Trujący śluz! O matulo, na 3 hity. Pierwszy tak mocny przeciwnik. Dobra, ja to chciałem nacisnąć, misklik. <laughs> Dobra, trujący śluz, dalej. Kurwa, ale zmieniła się szczerze mówiąc szata, że tak powiem, graficzna. Bo na przykład na łąkach Sfirfield mieliśmy bardziej takich umarłych, tutaj mamy, wiecie, takie bardziej jaskinie, takie dziwne, skażone, ze śluzem, z jakimiś trucicielkami, z jakimiś goblinami małymi, wiecie, o co chodzi. Dobra, próbka przebarwionej wody pobrana, nie ma problemu i chyba jeszcze zawiniątko musimy znaleźć. To tak kurwa co? Tam dziecko chciało utopić chyba. Bardzo nieładne zachowanie z jej strony, musimy ją wyjaśnić na solówie, ale pewnie nie będzie nam dane. Ją wywalam z królestwa albo nie wiem, wrzucą do jakichś lochów, do więzienia jakiegoś. I mamy pierwszego minibossa tutaj w grotach. A, okej. Pierścień z brązu. Może to być coś ciekawego? Jest to coś ciekawego, dobra. Fajnie. Coś, czego jeszcze nie mieliśmy. Ja chyba wsiądę na konia na szybko i zobaczę, co jest tutaj do misji zrobienia. Okej, z Tabonem pogadać i korona króla Krama. Musimy iść tam, nie ma problemu. I będziemy jeszcze musieli zrobić to do końca. Wiem, gdzie to jest mniej więcej, także się nie bójcie. Ale niestety musimy tam dojść. Nie, może będę skipował teraz potworki, żeby wiecie, nie przedłużać odcinka. Te już zabijemy, bo to już tutaj blisko jest. I pójdziemy jeszcze po tą zieloną misję, po te ostatnie chyba rękawice. Tak? Po szaty zbieracza u prastarych wojowników. I tak żebyśmy te 4 misje zrobili. I myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Tutaj, o, takiego ziomeczka musimy zabić. Pięknie zabity został. 11 poziom, korona króla Krama i hełm ochronny, który wygląda epicko póki co. Nie wiem, jaki będzie realnie. Nie wygląda tak epicko, moim zdaniem. Dobra, to ja wiem, gdzie jest prastara szata. Jak dobrze mi się wydaje, to jest tam. Dobra, zabijemy te potworki, bo wiadomo, exp ważny. Także szybciutko ten, wjeżdżamy na konia i lecimy właśnie tam. I potem będziemy mogli nacisnąć po prostu P i wrócić sobie do miasta na koniu. W sensie nie będziemy musieli się wracać przez tamte drzwi, ponieważ widzicie, tam na dole są drzwi do Kingshill. Normalnie po mapce, tylko wrócimy sobie do kamienia podróżnego, który był w Kingshill. I mam nowego skilla w ogóle na 12, na 11, to był przelot. Widzieliście to? I mamy niebieski hełm. O jo, spoko, fajnie. Jest gituwa, dobra, zajebiście. O kurde, czyli mamy takiego pierwszego skilla, powiedziałbym, na przykład unikającego, patrzcie. A, dobra, nie uda się, bo tu na parę jest, ale spróbujemy zaraz uniknąć kogoś ciosu. Zobaczycie, o co mi chodzi. Patrzcie, na przykład te śluzy będą chciały mnie zaatakować, a ja pyk im odlatuję. Widzieliście, o co chodzi, nie? Dobra, pięknie. Tutaj u tych wojowników musimy znaleźć też szaty. Jest i szata, jest i druga szata, ale jedna tylko jest potrzebna. Poszedłem w sumie tylko do tego kluczyka, krągu przodków. Tutaj widzę więcej takich enemisów, bardziej takich właśnie jak na łąkach Spiritude.
<laughs> Z tarczą, z mieczem. I o, jest mini boss, Urlik Greenstone. I dał nam rubicz kruszony i rodolit kruszony. Także wracamy do miasta, naciskam O i P, żeby od razu być na koniu, jak widzicie, a P, żeby wrócić do miasta, czyli po prostu nie będę musiał ładować konia, jak już, jakby to powiedzieć, wyląduję w mieście, wiecie, o co mi chodzi, że już jestem od razu na koniu, nie muszę tracić czasu. Oddajemy mu jedną misję. Dobra, to jest ta produkcyjna. Zróbmy coś z przedmiotów kolekcjonerskich, posłuży nam do tego stół warsztatowy, nie ma sprawy. Okej. Macie, moch jest piękna, super, świetnie. I mroczne oko, tak? Musimy znaleźć mroczne oko od Ulrika Greenstona. A my go już przed chwilą zabiliśmy, więc coś tutaj jest sus troszeczkę. Tutaj jest to zawiniątko. W zawiniątku była tylko ja, lalka, chwała Agathonowi. Znaczy, że moja sąsiadka nie morduje dzieci, a Jędruś jest zapewne chory od zatrutej wody. Dobrze, ale dlaczego wyrzuciła lalkę? Cóż, może jakieś inne dziecko się z niej ucieszy? Okej, spoko. Co dalej musimy zrobić? To? Tak, musimy iść do tego tabona. Mamy te cztery rzeczy na stół warsztatowy. Witam waszą mości, w czym mogę pomóc? Znaleźliście odłamki sfery, przejdziecie do właściwego miejsca. Za odpowiednią ilość odłamków wytyczę do was ścieżki podróży w cudowne miejsca. No problemo. O, fuck, dobra. Ja zabijam wroty, to zrobimy kiedy indziej, bo to są misje, te zadania akcji specjalnej. My na razie się skupiamy na misjach głównych i na zadaniach pobocznych. I mamy nowy akt w ogóle. Król Harold jest stary i słaby, a kilku mieszkańców Kingshill nie było w stanie oprzeć się potędze mrocznej mocy. Kiedy zło zaczyna się rozprzestrzeniać w mieście, obywatele Kingshill postanawiają szukać pomocy, która prowadzi do przesyconych pradawną magią grot hagasowych. A idziemy oddać ostatniego questa w dzisiejszym odcinku. Próbka wody, pokażcie, tak jak przypuszczałem, woda weszła w kontakt z obcą magią, którą nazywamy mroczną mocą. Jest to zakazana siła świata mroku, natrwana wszystko i wszystkich, którzy się z nią zetkną. Mieszkańcy musieli uciec do Kingshill, wierząc, że czarodziejki w grotach hagasowych zostały opanowane przez mroczną magię i zatruły nią studnie. Podejrzewał, że te stare wiedźmy skaziły wodę i wiedzą, jak ją poprawnie oczyścić. Malisa, jedna z nich, szukała schronienia w mieście. Może się zdarzyć, że zechce porozmawiać z tobą na temat środka zaradczego na nasz kłopot. Dostaniemy jakąś sprężarkę, expa i musimy tylko pogadać z Malisą. Ja bym tylko szybko poszedł, o tutaj idealnie. Nasz stół warsztatowy, połączę to, pyk, pyk, pyk. I mamy jednego kweściora zrobionego, pięknie, produkcyjnego pierwszego. Zajebiście, pięknie. I mamy pogadać z Petiaksem. I zrobiliśmy codzienne wyzwania. Nie wiem, czy coś za to dostaliśmy. 16 tysięcy monet. Okej, spoko. Tutaj mamy questy, to się zajmiemy w następnym odcinku może, z tymi umiejętnościami. Porozmawiamy tylko z Petiaksem teraz. Witaj, mogę Cię nauczyć nowych metod, wypożyczyć użyteczne przedmioty rzemieślnicze oraz opowiedzieć Ci najlepiej szukać składników. To znaczy, jeśli uznam, że jesteś czegoś wart. Dowiedz zatem moich umiejętności. Weź proszę te kamienie i stwórz z nich coś niezwykłego. Idziemy na stół warsztatowy, to jest właśnie produkcja. Nie jest to zależne od misji głównych i tak dalej, ale produkcja jest bardzo ważna, bo mamy coś takiego jak kamyki i jak widzicie, tutaj są kamyki i żeby te kamyki lepiej działały, bo jak widzicie, tu mamy plus 3 punkty obrażeń zadanych tym przedmiotem, które mogę jakby wrzucać do, na przykład, chyba do tego będę mógł wrzucić. Nie, nie mogę, ale do pierścienia na przykład. I zobaczcie, co się stanie. 89 damage'a, 92. I potem te kamienie możemy ulepszać na lepsze, na lepsze, na lepsze, a to się bardzo opłaca, do tego właśnie są nam potrzebne te questy produkcyjne.
10 kolorowych kamyków, mozaika, pięknie. Mam nadzieję, że dowiedliśmy swojej wartości. Nieźle, nie żeby mnie zatkało, ale widzę w tobie potencjał. Podzielę się jeszcze z tobą odrobiną mojej bezcennej wiedzy. Okej, czyli dał nam wiedzę swoją. Pyk, mamy podstawy produkcji, nie wiem, co to nam tak naprawdę dało. O, Grima, to też jest właśnie ta od Gnoba i u niej też możemy jakieś rzeczy fajne kupować, także też się opłaca. I idziemy gadać z tą Malisą, czy nie? Idziemy. Malisa czytała krysztale porządku, gdy go znalazła. Powinien zneutralizować zaklęcia moich sióstr. Malisa uciekła, gdy przybyły gobliny i zgromadziły wszystko na paskudnej górze staroci. Tam ona musi być, to skrzynia z kryształem. Okej. Naszą misją będzie znajdź kryształ w porządku w skrzyni na górze staroci i znajdź mroczne oko zmarłego Urlika Gringstona. Ale to zrobimy sobie w kolejnym odcinku, dodamy sobie tylko przepisy, żebyśmy mieli ładnie wszystko pięknie. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jest dość długi, tak mi się wydaje, ale no wiecie, przeszliśmy z Grimfordu do Kingshill, nowe miasto, nowe mapki. Tutaj mamy, proszę bardzo, groty hagasowe, katakumby, królewską arenę i dziki las, więc wiecie, to nie jest już takie hop siup. Teraz trochę dużo będzie. Ja postaram się jak najmniej czytać, żebyście mieli, ale wiecie, żebyście cały czas mogli tą fabułę gdzieś tam ogarniać. I co? I widzimy się chyba w następnym odcinku, no bo co? Nic nie zrobimy. <laughs> Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia wam życzę i do następnego odcinka, który będzie może w sobotę, może w poniedziałek. Zobaczymy, a tutaj świnka se leży. Także ja i świnka żegnamy was ładnie. Świnka, pięknie, stańmy. O, jest zajebiście. Także, kuźwa. Także żegnam się z wami wszystkimi, dziękuję wam za oglądanie. Siemaneczko!